Dzień dobry, w moim studiu gości dzisiaj Sylwester Ziemkiewicz, starosta płocki.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa bardzo serdecznie.
Panie starosto, ostatnio bardzo ważnym tematem poruszanym w przestrzeni publicznej, ale i w prywatnych rozmowach mieszkańców jest temat bezpieczeństwa. I tu nie chodzi tylko o to zagrożenie stricte wojenne, ale o różnego rodzaju kryzysy, w tym energetyczne czy żywnościowe. Co w tym zakresie powiat płocki robi, żeby takie ryzyka zminimalizować albo po prostu się na nie przygotować?
Panie redaktor, zdecydowanie zakres dotyczący bezpieczeństwa obecnie jest takim wiodącym, jeżeli chodzi tak naprawdę o pracę w każdym samorządzie. My to widzimy i też wiemy, jak funkcjonują obecnie samorządy, wokół jakiej tematyki tak naprawdę się skupiają i bezpieczeństwo takie szeroko rozumiane oczywiście jest absolutnym priorytetem. Między innymi wynika to z wdrożenia nowej ustawy dotyczącej obrony cywilnej i ochrony ludności, która tak naprawdę zobowiązuje czy to gminy, czy powiaty, czy też nawet organizacje pozarządowe, ale myślę, że o tym może za chwilę też powiemy, do pewnego zakresu działań i I to się dzieje, to można zauważyć na terenie między innymi naszego powiatu i akurat w ramach tej ustawy udało się pozyskać, jeżeli tu zwrócimy uwagę na sam samorząd powiatowy, ponad cztery miliony złotych na budowanie tak naprawdę tego systemu dotyczącego bezpieczeństwa i mamy tu na myśli zarówno to takie zagrożenie wojenne, o którym myślę, że też często rozmawiamy, ale to też widzimy, jak wygląda ta sytuacja międzynarodowa, czyli jest to sytuacja, na którą też powinniśmy w pewien sposób reagować na poziomie lokalnym, ale też mamy tu na myśli różnego rodzaju kryzysy, sytuacje właśnie newralgiczne, sytuacje zagrożenia, do których też no niestety często dochodzi między innymi na terenie powiatu płockiego, jak również myślę, że w wielu różnych miejscach, dlatego to determinuje właśnie konieczność przygotowania się na tego różnego rodzaju ewentualności. I my w ramach środków, które właśnie pozyskaliśmy, będziemy pracowali nad tym, aby do końca roku zrealizować kilka ważnych takich elementów, które no będą podstawą do budowania, bo jeszcze ważne jest to, abyśmy zwrócili uwagę, że tak naprawdę ten system, myślę, że od kilkudziesięciu lat nie funkcjonował, jeżeli tu mamy na myśli obronę cywilną i dopiero ostatnie miesiące jest to takie bardzo mocne, poważne podejście w skali całego kraju do, do tej problematyki.
My w ramach pozyskanych środków na pewno utworzymy i wyposażymy magazyny obrony cywilnej na terenie naszego powiatu w sprzęt niezbędny właśnie do reagowania na różne sytuacje kryzysowe, między innymi agregaty, osuszacze, plandeki, piły, wkrętarki, czyli no, pełne wyposażenie, które będzie nam pomagało działać w trudnych momentach, ale też będą to magazyny odpowiadające na takie no, zagrożenie czy ewentualności związane z sytuacją międzynarodową. To jest jeden obszar, który będziemy planowali zrealizować do końca roku. Drugi obszar to akcja informacyjna i szkolenia zarówno dla ochotniczych straży pożarnych, ale też szeroka akcja informacyjna dla mieszkańców powiatu płockiego, jak zachowywać się w trudnych sytuacjach kryzysowych. A trz- tak, tak, tak.
No właśnie, bo o tego mieszkańcy zazwyczaj nie wiedzą. Tak naprawdę nawet nie potrafią rozróżnić sygnałów alarmowych, próbnych, testowych od tych właściwych. Także chyba w tym zakresie też edukacja się przyda.
Myślę, że tak i to ja uważam, że z jednej strony ważne są tematy inwestycyjne, zakupowe, przygotowanie no, całej infrastruktury do tego systemu bezpieczeństwa, ale jednak potrzeba bardzo dużej akcji edukacyjnej, wręcz wprowadzenia dodatkowych lekcji, tak jak kiedyś to było przysposobienie obronne i tak naprawdę już na poziomie szkół powinno być to wpajane nam pewnego rodzaju zachowania, ponieważ my nie rozróżniamy systemów, sygnałów alarmowych, ale też nie potrafimy się zachować w trudnych sytuacjach kryzysowych, co potwierdziła ta bardzo dramatyczna sytuacja na Uniwersytecie Warszawskim kilka miesięcy temu i do tego musimy się przygotowywać, ale to jest właśnie duży system szkoleniowy, edukacyjny, informacyjny i to też będziemy na poziomie powiatowym wdrażać. A trzeci obszar, który będzie właśnie dotyczył obrony cywilnej i ochrony ludności na najbliższe miesiące, to diagnoza specjalistyczna, w których miejscach na terenie powiatu płockiego możemy dostosować obecne obiekty, bądź też utworzyć nowe obiekty, które będą miały taką funkcję tymczasowego schronienia dla naszych mieszkańców. I to tak jakby łączy się z tą ustawą dotyczącą obrony cywilnej i ochrony ludności. Natomiast prowadzimy szereg też innych działań, które budują, czy mają za zadanie tworzyć ten system lokalnego bezpieczeństwa, bo właśnie tak jak pani redaktor wspomniała, zagrożeń jest bardzo dużo i różnych ewentualności, na które musimy być gotowi. I między innymi Też patrzymy nad tym i w jaki sposób wdrożyć w ten system bezpieczeństwa jeszcze mocniej ochotnicze straże pożarne w powiecie płockim, ponieważ wiemy, że z jednej strony jest to piękna nasza tradycja, ale z drugiej strony ogromny potencjał, który powinien być też wykorzystany właśnie w tym zakresie dotyczącym obrony cywilnej i same ochotnicze straże pożarne już też pewne działania realizują, ponieważ został przyjęty taki, można powiedzieć, wzorcowy statut, jeżeli chodzi o O S P przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych, który określa, że jednym z zadań O S P właśnie może być obrona cywilna, a my będziemy chcieli zaangażować nasze ochotnicze straże pożarne właśnie między innymi do działań związanych z magazynami, do właśnie działań związanych z wyposażeniem, z tym sprzętem takim najbardziej potrzebnym w newralgicznych sytuacjach, ale też do właśnie bycia w gotowości w, w trudnych sytuacjach, bo nawet takie zdarzenia, do których doszło na początku czerwca tego roku, jak nawałnice, które przeszły przez gminę Drobin, pokazują, że ochotnicze straże pożarne to tak naprawdę ta formacja, która jest pierwsza w tych trudnych momentach, dlatego będziemy chcieli jeszcze bardziej wdrożyć O S P w ten system bezpieczeństwa. A kolejny bardzo ważny element, który dla nas jest strategiczny na ziemi płockiej, to kwestia dogrywania sprawy sprowadzenia wojska na teren powiatu płockiego. Jest to tak naprawdę, jeżeli chodzi o formalne takie dopięcie tematu, myślę, że kwestia dni bądź też tygodni, gdzie formalnie ten teren po dawnej szkole rolniczej przejdzie pod opiekę Ministerstwa Obrony Narodowej w Trzepowie, a to pozwoli na to, aby już w niedługim czasie pojawiło się, no, pie, pojawili się pierwsi żołnierze, a docelowo batalion wojska, czyli około pięciuset żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, co też będzie miało ogromne znaczenie dla mieszkańców powiatu płockiego właśnie w trudnych sytuacjach kryzysowych, w kontekście właśnie zagrożeń, czy to związanych z kataklizmami, czy też tej sytuacji międzynarodowej, bo też my w wielu rozmowach, w wielu różnego rodzaju dyskusjach, czy też patrząc na tą budowaną strategię, gdzie chcemy też utworzyć to jak najlepiej z gminami, zwracamy uwagę na to, że powiat płocki jest no, dość wyjątkowy, jeżeli chodzi o zagrożenie, czy też tą kwestię budowania bezpieczeństwa, bo z jednej strony mamy cały czas aktualne zagrożenie powodziowe i to jest, myślę, że tematyka, do której będziemy jeszcze nie raz wracać, bo jest to sprawa, o którą tak naprawdę zabiegamy od lat, żeby to uregulować. Z drugiej strony mamy infrastrukturę krytyczną, taką jak Orlen, P E R N, Energa, A do tego powiat płocki jest jednym z największych w kraju, gdzie właśnie często dochodzi do różnego rodzaju nawałnic, wichur i różnego rodzaju innych zagrożeń związanych z warunkami pogodowymi. Dlatego na różnego rodzaju takie ewentualności my musimy być gotowi, gotowi i taki system w różnych obszarach staramy się budować.
Mhm.
Ale bezpieczeństwo to również bezpie- bezpieczeństwo żywnościowe Polski, a tutaj znaczącą rolę odgrywają rolnicy, producenci żywności, którzy ostatnio nie mają lekkiego czasu. No, bardzo duże zagrożenie jest, chociażby jeżeli chodzi o Mercosur. Co w tym zakresie robicie? Bo wiem, że podczas ostatniej sesji Rady Powiatu Płockiego pewien dokument powstał.
Tak, panie redaktor. Oczywiście my jako powiat płocki jesteśmy cały czas takim terenem stricte rolniczym. To często podkreślamy i zawsze w tych trudnych momentach staramy się wspierać rolników, a obecny czas, tak naprawdę ostatnie miesiące pokazują, że ten rok jest bardzo trudny, jeżeli chodzi o rolnictwo, ponieważ z jednej strony były dość wysokie plony, wprawdzie też warunki pogodowe nie ułatwiały żniw w tym roku, natomiast teraz spowodowało to wiele różnego rodzaju utrudnień, między innymi bardzo fatalne ceny, jeżeli chodzi o, tak, jeżeli chodzi o między innymi o zboża.
W skupie, tak.
I ta sytuacja w rolnictwie jest naprawdę dramatyczna. Wiemy to, słyszymy. Mam okazję rozmawiać praktycznie codziennie z mieszkańcami, z rolnikami z terenu powiatu płockiego, gdzie właśnie podkreślają tą trudną sytuację. Dlatego potrzeba wielu działań, natomiast wiele też decyzji zapada na poziomie europejskim. I my na ostatniej sesji Rady Powiatu, bo do, po dość takiej długiej dyskusji, ja dziękuję wszystkim radnym za, za tą dyskusję, bo to też pokazuje, jak bardzo jesteśmy zaangażowani w sprawy rolnicze. Po tej dyskusji Rada Powiatu przyjęła uchwałę, która tak naprawdę jest uchwałą sprzeciwiającą się podpisaniu umowy Mercosur, ale też określającą to, iż powinny być zachowane pewnego rodzaju blokady, jeżeli chodzi o napływ taniego zboża zza wschodniej granicy, i ta uchwała ma tak naprawdę wzmocnić działania zarówno pana prezydenta, ale też i polskiego rządu, ponieważ takie deklaracje słyszeliśmy, że zarówno głowa państwa, jak i też przedstawiciele rządu na czele z premierem czy z ministrem rolnictwa, który był ostatnio na terenie powiatu płockiego, będą walczyć o to, aby zbudować większość na poziomie Unii Europejskiej blokującą zawarcie umowy Mercosur. Dlatego też uznaliśmy, że taki sygnał z poziomu powiatu, samorządu powiatowego powinien trafić. Być może to będzie kolejne pismo, które trafi czy do pana prezydenta, czy do przedstawicieli rządu, ale jednak jest to sygnał pokazujący, że oddolnie władze samorządowe, czy to na poziomie gminnym, czy na poziomie powiatowym, widzą ten problem i, i, i jest też taka potrzeba działania. Natomiast Ta kwestia dotycząca sytuacji polskiego rolnictwa, myślę, że jeszcze nie raz wróci do takiej dyskusji publicznej na poziomie powiatowym, ponieważ naprawdę zauważalna jest bardzo trudna sytuacja. Zresztą, tak jak podkreślałem, my zawsze staliśmy i stoimy i będziemy stać murem za polskim rolnikiem. Potwierdzaliśmy to w wielu właśnie takich dramatycznych sytuacjach. Wtedy, kiedy dochodziło do różnego rodzaju protestów, kiedy już rolnicy też widzieli, że jest tak ciężko, że trzeba wyjść na ulicę, żeby tak naprawdę pokazać swoją dezaprobatę, czy to właśnie jak, jak jest trudno w rolnictwie, byliśmy, byliśmy razem, kiedy była potrzeba ingerencji tak naprawdę też przy trudnych momentach związanych z cenami, wspólne stanowisko z izbami rolniczymi artykułowaliśmy i też przesyłaliśmy do władz różnego szczebla po to, aby właśnie pokazać, że powiat płocki wspiera rolnictwo i że należy tak naprawdę reagować. Zobaczymy, co czas przyniesie. Natomiast ważne jest też to, abyśmy podkreślali, że bezpieczeństwo, też tu pani redaktor o tym dzisiaj powiedziała, to również bezpieczeństwo żywnościowe i myślę, że w kontekście tej sytuacji międzynarodowej i, te, i tego czasu tak naprawdę, w którym się znajdujemy, ważne jest to, abyśmy właśnie wspierali indywidualne gospodarstwa rolne, abyśmy wspierali tą niezależność żywnościową, bo tak naprawdę ona, ona powinna się opierać o indywidualne gospodarstwa rolne i, i tak to powinno wyglądać. Myślę, że na terenie naszego powiatu staramy się też, na ile jest to możliwe, bo to wiadomo, nie są kompetencje stricte powiatowe, natomiast, czy jakiegokolwiek samorządu, żeby robić to wprost, natomiast staramy się promować, wspierać też lokalne produkty poprzez akcje honorowych patronatów, gdzie lokalni producenci mogą właśnie takie wsparcie uzyskać, mogą też wypromować swoją lokalną żywność, natomiast to są działania z poziomu samorządowego, które myślę, że na pewno nie wystarczą w tym, abyśmy tak świadomie i kompleksowo zbudowali niezależność żywnościową. Tu powinny być pewnego rodzaju centralne rozwiązania, na które pewno będziemy wszyscy liczyli, ale tak, żeby podsumować tą sytuację, to naprawdę jest bardzo trudna. Myślę, że w ciągu ostatnich lat, pomimo różnych lepszych czy gorszych momentów, to tak złożonej sytuacji nie było dawno.
Mhm. Myślę, że tutaj jest ważne podkreślenie, że murem za rolnicem powinni, za rolnikiem powinni stawać wszyscy, wszyscy Polacy, bo słyszy się też głosy także w przestrzeni wirtualnej, że No co, nie będzie polskiego rolnika, to kupimy w Kauflandzie czy w Lidlu, tak?
Tak, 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 tak. Zdecydowanie tak.
No, no nie, to bezpieczeństwo żywnościowe polskie jest bardzo ważne, bo tak jak pan starosta wspomniał, w trudnej sytuacji międzynarodowej może się tak zdarzyć, że ta żywność z zagranicy do nas po prostu nie dotrze.
Dokładnie.
Nie wspominając już o tym, że my jednak w Polsce mamy bardzo dobrej jakości żywność, a ta, która musi do nas przyjechać, tej jakości niekoniecznie utrzymuje.
Pięknie to Pani ujęła, Pani redaktor, i tak naprawdę wspieranie, wspieranie naszego polskiego rolnictwa, właśnie bycie murem za polskim rolnikiem, czy też no, tak naprawdę jednoczenie się wokół budowania tej niezależności żywnościowej powinno być takim naszym priorytetem i tak naprawdę to powinno wychodzić poza jakiekolwiek podziały polityczne, bo tu, tu nie powinno być żadnych, żadnych wątpliwości czy też dyskusji, powinniśmy wszyscy wspierać.
Mhm, jesteśmy za tym. A ja nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała jeszcze na koniec naszej rozmowy o inwestycje drogowe w powiecie płockim, bo wiem, że tych jest bardzo dużo.
Tak jest, panie redaktor. I oczywiście, jeżeli mówimy o drogach w powiecie płockim, to są to duże przebudowy, duże modernizacje, na które pozyskaliśmy setki milionów złotych i takie działania są realizowane w kilku miejscach obecnie na terenie naszego powiatu. Oczywiście te niektóre kontrakty takie wieloletnie, jak budowa drogi z Goślic do Zagroby i do Mikołajewa, czy też budowa drogi Mąkolin-Łętowo-Rogowo, budowa drogi w Orszymowie, ale do tego dochodzą terminowo krótsze inwestycje, ale równie ważne, takie jak między innymi modernizacja ulicy Imielnickiej, która jest już na finiszu i myślę, że najbliższe dni czy też tygodnie to, to będzie absolutny finał tej bardzo ważnej modernizacji drogowej. Do tego w ostatnich tygodniach uruchomiliśmy bardzo ważną inicjatywę, czyli tak naprawdę w życie wdrożyliśmy program budowy dróg rowerowych. Trzy inwestycje, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe w powiecie płockim, zostały zapoczątkowane, są podpisane umowy, prace się już tam dzieją, czyli ścieżka rowerowa Srebrna Biała, ścieżka rowerowa Radzanowo-Rogozino, ścieżka rowerowa Miszewko-Słupno, ale to jest tak naprawdę początek budowy dróg rowerowych, bo myślę, że już niedługo będziemy mogli zakomunikować wsparcie finansowe rzędu kilkudziesięciu milionów złotych, które będzie przeznaczone właśnie na rozwój infrastruktury ścieżek rowerowych w powiecie płockim. Do tego cały czas planujemy następne inwestycje drogowe. Jesteśmy w tym momencie, gdzie tak naprawdę w każdym samorządzie zbudowany budżet na rok przyszły i powiem, panie, panie redaktor, nie zapeszając, Wszystko wskazuje na to, że może być to kolejny rekordowy budżet i pewną magiczną granicę
Przekroczymy znowu.
przekroczymy, ale to jeszcze będzie o tym okazja porozmawiać. Natomiast oczywiście będzie to bardzo duży pakiet inwestycji drogowych. Zdaję sobie sprawę, że no, oczekiwania są bardzo duże, no bo te, te drogi jednak dotyczą każdego. Często mieszkańcy zgłaszają nam problem, potrzebę modernizacji kolejnych dróg. Często nawet w materiałach, które pojawiają się, pojawiają się w przestrzeni internetowej, komentują, kiedy będzie u nas droga, a co z kolejną drogą. Będziemy się starali na te wszystkie wnioski, monity odpowiadać w, w miarę pozyskanych i posiadanych środków, także na pewno w przyszłym roku będą kolejne duże inwestycje drogowe realizowane w powiecie płockim.
Mhm. Wiem, że mieszkańcy zgłaszają też czasem tak, że wyremontowaliście tak duży kawałek, a tutaj stu metrów nie możecie dokończyć. Gdzieś tam to chyba Orszymowa dotyczyło, akurat ktoś tam y, wpisał się w komentarzu. Z czego wynikają takie, no według mieszkańców niedociągnięcia, ale ja rozumiem, że to wynika z jakiegoś konkretnego planu.
Tak, no tak, tak naprawdę każda inwestycja jest inna i y, też środki pozyskiwane zewnętrzne są w pewien sposób dedykowane pewnym zakresom inwestycji, pewnym realizowanym przedsięwzięciom i na przykład w danym miejscu możemy zrobić drogę w określonym standardzie, a w drugim miejscu jest to tylko remont czy, czy tak naprawdę przebudowa tego szlaku o tych parametrach, jak było do tej pory, a w innych miejscach na przykład pozyskane środki zewnętrzne i nasz budżet pod, wystarczają, żeby zrealizować dany zakres, czyli no powiedzmy kilometr drogi, a nie kilometr trzysta i już te trzysta metrów musi zostać na chwilę obecną i poczekać tak naprawdę w, przy, w przyszłości na kolejne środki, aby można było realizować. Także no, każda inwestycja jest inna i specyfika danego terenu również, natomiast będziemy się starali systematycznie każde zgłaszane problemy czy też wnioski wdrażać do realizacji.
Mhm. Co patrząc na postęp realizacji inwestycji drogowych na terenie powiatu płockiego ma jak najbardziej dużą szansę realizacji?
Dziękuję bardzo pani redaktor za tak dobrą opinię.
Bardzo ja dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę, za wyjaśnienie wielu pytań i zapraszam do kolejnej naszej rozmowy w, nasz, rozmowy w naszej studiu.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję.